Spakowałem plecak. W tym wypadku mogę powiedzieć tylko ahoj przygodo! Nie wiecie, co to jest duch puszczy? Okej, pokażę wam. Buenos dias, siemanko załoga. Jest godzina dwudziesta, ja właśnie dojechałem do Białegostoku. Jestem tutaj po raz pierwszy. Nie wiem, co czeka na mnie tam. Ale wiem jedno. Będzie grubo. <laughs> Dzisiaj w planach mam spotkanie z duchem puszczy. Jutro prelekcja podróżnicza, a właściwie dwie, w, w, we współpracy z Akademią Przyszłości Podlaskie. Pozdrawiam wszystkich i ogólnie całą Akademię Przyszłości, bo projekt jest zacny i szczytny i fajnie, że mogę coś zrobić miłego i dobrego. A jutro po prelekcji lecę do Puszczy Białowieskiej. Zagadka na dziś. Jakie zwierzę zostawia takie odchody? Dowiecie się pod koniec odcinka. Albo i nie. Ale serio, zostańcie do końca. O ile jakiś odcinek będzie, bo nie do końca rozkminiam, gdzie właśnie się znajduję. No trudno. I pomyśleć, że jeszcze kilka godzin temu byłem w Białymstoku po raz pierwszy w życiu i prowadziłem prelekcję podróżniczą dla ekipy z Akademii, Akademii Przyszłości Podlaskie, którą gorąco pozdrawiam. Jesteście niesamowici. A teraz idę sobie w okolicach Puszczy Białowieskiej. Jest kozacko, mega kozacko i mega się cieszę, że tutaj jestem. Teraz akurat się udałem na szybki rekonesans. No, minus jest taki, że nie mam zbyt wielu ciepłych ubrań dzisiaj. Mam jedną kurtkę przeciwdeszczową. To no, bardziej nawet sztorm, jak w którym przeżyłem na oceanie. Mm. No, mam śpiwór i karimatę, właściwie alumatę. Większość sprzętu, który miałem na G S B, Dlatego w sumie przetrwam, bo jak przeżyłem w nim kilka biwaków w minusowych temperaturach w górach, to ciepły majowy wieczór powinienem śmiało przeżyć i taki właśnie jest plan. Muszę się czasami schylać, bo tutaj wszędzie są powalone drzewa. No, niektóre nadleśnictwa stosują po prostu taką metodę, że jak coś się wywróciło naturalnie, to to zostawiają, bo takie zwalone drzewa to świetne miejsce do życia dla, dla różnego rodzaju żyjątek, zwierząt, które zamieszkują takie powalone drzewa i dlatego się ich nie usuwa. A czasami po prostu jak jest ścieżka, no to, to jeszcze może nie zdążyli po zimie tego sprzątnąć. Jestem w strefie wyznaczonej przez nadleśnictwo do, do programu Zanocuj w lesie, w którym można biwakować sobie legalnie. I do końca nie pamiętam, gdzie jestem. Natomiast wiecie, co jest ważne? Najważniejsze w tym wszystkim jest, że znajduję się nad jeziorem, a tam daleko, daleko, troszeczkę po lewej stronie jest już Puszcza Białowieska. I na terenie Puszczy Białowieskiej nie można biwakować. Natomiast ja sobie zabiwakuję tutaj. No nie w tej kałuży, tylko znajdę jakieś lepsze miejsce. I rano biegnę tam, do Puszczy Białowieskiej. Oh yeah! Jest mega spoko. Muszę tylko wrócić do samochodu, bo zrobiłem teraz taki wstępny rekonesans. Muszę zjeść trochę suchego prowiantu, bo spada mi energia. A później rozbiję obóz. Zresztą mam hamak, więc go powieszę po prostu tu gdzieś między drzewami. W okolicy spotkałem kilku mieszkańców. Bardzo mili, sympatyczni. Dużo wypytują, <laughs> skąd jestem, po co jestem, gdzie jestem, jak jestem. Ale fajnie, widać, że lubią pogadać, bo też no chyba tutaj nie codziennie ktoś biwakuje. Teraz dopiero sezon na biwakowanie się w pełni rozpocznie. I myślę, że to będzie w tym roku jedna z najlepszych miejscówek, gdzie możecie zabiwakować. Zaraz wam wrzucimy tutaj jakąś mapkę, gdzie jak znaleźć to miejsce, bo jest przekozackie. No i z tego co się, z tego co się dowiedziałem, to jest miejsce najbliżej Puszczy Białowieskiej.
No, zobaczcie, klimat w sumie jak w Puszczy Białowieskiej. Tylko po drugiej stronie jeziora i można tutaj biwakować legalnie. Może też być jakaś dzika zwierzyna. Myślę, że raczej na pewno się tutaj coś znajdzie takiego. Komary nie dają mi spokoju, tną jak szalone. Na szczęście mam hamak z moskitierą i jeszcze mam śpiwór z moskitierą, więc totalnie jestem na to przygotowany. No jak wiecie, szykuję się do Ameryki Południowej i tam w dorzeczu Amazonki będzie pewnie mega lipa z takimi rzeczami jak komary. Na szczęście tutaj zdążę się do nich przyzwyczaić, już nie będą mi robić kompletnie nic. Ekipa z Białegostoku zostawiła mi troszkę jedzonka. Tutaj mam pyszne brownie, które zjem sobie jako śniadanie. Mniam, mniam. <laughs> Dzięki załoga. Na szczęście pogoda jest dzisiaj w miarę stabilna, dlatego zdecydowałem się na nocleg w hamaku. Mogłem też sobie rozbić biwi, mogłem poszukać jakiejś wiaty, nawet mogłem spać w samochodzie, ale postanowiłem, że zrobię to w takim stylu, jak lubię. Hmm. W środku, z tego co widzicie, to okay, na początek, że to jest hamak z moskitierą, więc komary, które już mnie pogryzły, to nie będą miały więcej pożywki. W środku standardowo mój śpiwór, Jungle Bag też, też z moskitierą, ale jej nie używam. W środku wkładka do, docieplająca, kocyk, którego użyję jako poduszki, bo nie mam poduszki, ale mam kocyk. I alumata, żeby troszeczkę odizolowała mnie od hamaka. I w takim zestawie powinienem spokojnie spędzić noc. Gdyby coś się zepsuło i zacznie padać, to tutaj mam płachtę biwakową. No i woda, żeby mieć też pod rączką butelkę wody. Tutaj sobie powieszę plecak. Tutaj sobie powieszę buciki. Zamontuję je na tym karabinku. I myślę, że będzie spoko. A póki co tutaj mam jedzonko i zaraz się do niego dobiorę. Jest godzina piąta, a tutaj już jest w sumie jasno. No co, była się bez żadnych przygód. Po prostu leżałem sobie w hamaku.
Tak wygląda miejsce po moim obozie. Widzicie coś? No właśnie. Zawsze macie zostawić po sobie porządek w lesie, bo tak po prostu trzeba. Puszcza Białowieska jest ogromna, natomiast większa jej część znajduje się w Białorusi. I tutaj będę musiał mega uważać, żeby czasami nie przejść na drugą stronę. Aczkolwiek przejścia graniczne powinny być jakoś oznaczone lepiej. Tutaj akurat nie będę. Może gdzieś tutaj się jeszcze uda podjechać. Białowieski Park Narodowy. Obecnie znajduje się gdzieś tutaj. Niestety do obszaru chronionego nie mogę wejść bez przewodnika. A z racji, że jest poniedziałek rano, to niestety nie mogę dołączyć do żadnej grupy. Próbowałem dołączyć do grupy z kursu przewodnickiego, natomiast niestety nie ma takiej możliwości. Ogólnie wejście tutaj kosztuje sześć złotych, a wynajęcie przewodnika, zadzwoniłem do jednego z biur, to koszt około dwieście czterdzieści złotych, przynajmniej akurat w tym jednym dostałem taką cenę. No jeśli idzie się jakąś większą grupą, tam dziesięć piętnaście osób, to spoko. No to pochodzę sobie po parku pałacowym, bo tutaj mogę, mogę iść za darmo. Później pójdę sobie do rezerwatu pokazowego żubra, żeby zobaczyć jakiegoś żubra. A później mam taki pomysł, żeby podjechać tutaj na parking i przejść sobie szlakiem Carska Tropina. Tam i z powrotem. Ten szlak jest też dostępny bez przewodnika. No jeśli bym szedł jakąś grupą powyżej dwudziestu osób, to potrzebowałbym przewodnika, natomiast nie potrzebuję. cztery i pół kilometra w jedną stronę, no to akurat taką dziewiątkę sobie przebiegnę. Tutaj momentami będę zahaczał o obszar chroniony, więc przynajmniej z daleka zobaczę, jak to, jakby to mogło wyglądać tutaj. A tutaj wpadnę następnym razem. Załoga, znajdujemy się obecnie na terytorium Parku Pałacowego, na terenie Białowieskiego Parku Narodowego. I tutaj mogłem jeszcze wejść bez biletu i bez przewodnika. I takie miejsca wam bym chciał dzisiaj pokazać. To jest też obszar chroniony, ale tam oczywiście trzeba przewodnika i trzeba wykupić bilecik. Dlatego dzisiaj się tam nie pojawię, niestety. A chciałem. Bardzo chciałem.
Bardzo. Po tym, jak nie zobaczyłem w Bieszczadach żadnego niedźwiedzia i wilka, postanowiłem, że nie wyjdę z Białowieskiego Parku Narodowego, dopóki nie zobaczę żubra. I to nie takiego jak tutaj, sztucznego, który stoi sobie w piaskownicy, czy takiego w puszce, ale prawdziwego, żywego. Niestety jak dotychczas nie spotkałem jeszcze żadnego żubra, dlatego żeby zwiększyć swoje szanse, znajduję się właśnie w rezerwacie żubrów. Jest to rezerwat pokazowy. Bilet kosztował szesnaście złotych i jak nie wydam, jak nie znajdę żadnego żubra, to się wkurzę. To dwa razy więcej niż wydałem na G S B. <laughs> Póki co widzę ładne koniki. Są o tutaj. I zobaczymy, co będzie dalej. Lecimy. Muszę się wam do czegoś przyznać. Mega nie lubię, jak ktoś mi narzuca, gdzie mam iść. Wolałbym iść w tamtą stronę, ale żeby nie robić przypału, to, to pójdziemy tędy. Tam jest wilk. Wilk gdzieś mi uciekł, ale nie wiem, czy wiedzieliście. Chóralne wycie wzmacnia jedność grupy i umożliwia kontakt na duże odległości. A tutaj mamy manifestowanie pozycji socjalnej poprzez mowę ciała. I tutaj od lewej agresja, dominacja, uległość, poko- pozycja pokory, pełne podporządkowanie. Pamiętajcie, żeby nie dotykać i nie karmić żubrów. Żubry się tylko pije.
A ja nie mam telefonu. Ale co to jest przeszłość? Jezu, a ten piękny, co leży tak.
Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo prędko zmyka. Ale ten dzik, z tego co widzę, nie ma kłów. A drugi, drugiego widzę od niewłaściwej strony i też tutaj nie ma kłów. Teraz go widzę od właściwej strony i nadal nie ma kłów. Ciekawe, co sobie tam jedzą. Ej, kolego, co robisz? Ja nie będę im prze- przerywał siesty. Właśnie fiesty. Dobra, lecimy dalej. Tu jakaś kluska. Chyba przed chwilą była pora karmienia, bo każde zwierzątko sobie coś szamie teraz. A, to jest sarna. Sorry. Sarna, ale... A to jest mały jelonek, bo ma poroże. Jest moniek. Aha, to jest pewnie moniek. Tutaj ten, ten, którego widzimy. Moniek, przybliżę wam. Ma poroże. Tak? I potem poznać, że to jest samiec. Ale genera- generalnie tutaj w, w boksie saren, no to Moniek ma mega komfortową sytuację, bo tutaj jest jeden samiec i aż cztery samice. Agatka, Jagoda, Figa i Bambi. Moniek też jest najstarszy w sumie. No i ma w czym wybierać chłopak. Pozdro Moniek, uśmiech do kamery. Co mówi palma do palmy? Za palmy. I mówię to tylko dlatego, że nie znam żadnego kawału o łosiach. Da, ten łoś tutaj flirtuje sobie z samicą łosia.
Da, nie przeszkadza mi tutaj. W sumie to nie wiem do końca, co myśleć o tym miejscu. W sumie z... to jak z chodzeniem do zoo. Niby to jest nieetyczne, ale z drugiej strony można zobaczyć te zwierzęta, dowiedzieć się czegoś więcej, powiększyć swoje, poszerzyć swoje horyzonty i dowiedzieć się czegoś nowego. No, nie czuję, żeby to było zmarnowane szesnaście złotych. No, w tym miejscu też dbają o zwierzęta i e, próbują rozmnożyć gatunek. Z tego, co się dowiedziałem, to są takie starania podejmowane, żeby żubrów było coraz więcej. I w sumie spoko, bo to no, częściowo ginący gatunek. Może być tak, że już nasze dzieci i wnuki nie będą wiedziały, jak jest, jak wygląda żubr. Albo będą znały go tylko z opowieści i z obrazków. Żubry będą mamutami naszych czasów. Walczmy o nie. Jak przyjedziecie, to nie bójcie się wydać na bilet wstępu tutaj, bo a nuż to pójdzie na coś pożytecznego. Chociaż mogłem wpłacić te szesnaście złotych na zrzutkę yy, i wesprzeć wyprawę pirata dyplomaty do Ameryki Południowej. Quid pro quo. Coś za coś. Właśnie łoś się na mnie dziwnie patrzy. Ej. No co się tak na mnie patrzysz? Dobra, zmęczyłem się. Na dzisiaj koniec odcinka. Dzięki, do widzimy się za tydzień.